Pokaż mi motywację, a ja pokażę Ci wynik. To ciekawe, jak liczba wzrastająca o 0,75 w Stanach Zjednoczonych może wywołać spustoszenie w finansach ludzi na całym świecie. Emeryci w Wielkiej Brytanii stanęli już kilka tygodni temu w obliczu czegoś niewyobrażalnego, bo byli świadkami, jak ich oszczędności życia niemal zniknęły, gdy rynek obligacji pogrążył się w chaosie po dość ekscentrycznej i nagłej zmianie polityki przez rząd. Tak też właśnie 90% brytyjskich funduszy emerytalnych zostałoby zmiecionych z powierzchni ziemi. W jaki sposób Wielka Brytania była świadkiem tego, co niektórzy nazwali momentem Lehmana, czyli największej instytucji, która upadła w trakcie ostatniego kryzysu finansowego i to z jedną z najbezpieczniejszych inwestycji, jakie można sobie wyobrazić. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą Finansowa Rozkmina o obecnej sytuacji szeroko pojętego pieniądza. Przyjrzymy mu się z różnych perspektyw. Choć film The Big Short był dość mocno przerysowany, no to taką jedną rzeczą, którą udało się w nim zrobić dobrze, jest to, że katastrofy nie są powodowane przez złośliwość czy jakiś tam jeden chciwy ruch kogoś tam niedobrego. Powoduje je długi łańcuch działań. No i w tym przypadku presja na wykazanie lepszych zysków w raportach finansowych skłoniła osoby zarządzające brytyjskimi funduszami emerytalnymi do zastosowania dźwigni finansowej poprzez inwestowanie w Liability Driven Investments, LDI. I w bardzo dużym skrócie są to instrumenty pochodne, które wykorzystują posiadane aktywa jako zabezpieczenie. Czyli w dużym skrócie masz już jakieś akcje, masz już jakieś pieniądze, kupujesz za nie akcje i zaciągasz kredyt, którego zabezpieczeniem są właśnie te akcje, które masz, i za ten kredyt kupujesz jeszcze jakieś tam inne aktywa, inne akcje na przykład. Czyli widzisz, że to się tak trochę piętrzy i to jest napędzane długiem, co najgorsze. No i tak też, gdy ceny spadły, fundusze emerytalne zaczęły otrzymywać właśnie wezwania do zapłaty owych kredytów, no a sytuacja szybko wymknęłaby się spod kontroli, gdyby nie interwencja Banku Anglii. No dobra, no ale co z inwestycjami? No bo jeśli dolar będzie się umacniał, no to czy inwestorzy nie zwrócą się w stronę bezpiecznej alternatywy, co sprawi, że amerykański rynek akcji będzie osiągał lepsze wyniki w takiej dłuższej perspektywie? No właśnie to nie takie proste. Waluty na całym świecie są teraz, no, można powiedzieć, deklasowane przez dolara i może się zdarzyć, że w końcu zacznie się to odbijać na amerykańskim rynku akcji. Po pierwsze, co właściwie oznacza silna waluta?
Pieniądz ma dwa zastosowania. Może być wydany albo może być przechowywany. Tak też, kiedy pieniądz jest, nazwijmy to, słaby, no to ich wartość tych pieniędzy maleje z czasem. To rozumiemy. Tak też zachęca to ludzi do wydawania i inwestowania pieniędzy, ponieważ inflacja pochłonęłaby ich zyski. Tak jak teraz w Polsce. Jest to również sposób na promowanie wzrostu gospodarczego, no bo wiadomo, jeśli twoje pieniądze nie mogą przechowywać wartości, no to będziesz próbować przenieść je gdzie indziej. Ma to sens. Ale z drugiej strony, gdy te pieniądze są silne, no to masz jednak tendencję do oszczędzania. Dlatego, że pieniądze stają się bardziej wartościowe w porównaniu z dostępnymi inwestycjami, no a ceny towarów spadają. Tak też argumenty zarówno za tym takim słabym pieniądzem, czyli polityka monetarna fiat, czyli właśnie jak złotówka, jak dolar, czyli generalnie taka polityka monetarna, te wszystkie waluty oparte nie na jakimś systemie, tylko po prostu na zaufaniu, jak i za tym silnym pieniądzem, no czyli na przykład pieniądze poparte złotem, właśnie ten standard złota, czy chociażby takie projekty, no jak Bitcoin, muszę to powiedzieć, no to rządy jednak regulują siłę waluty w stosunku do tego dolara w oparciu o swoje priorytety. No i mimo to, że za tym i mocnym, i słabym pieniądzem są argumenty, no to właśnie ta polityka państw wpływa z kolei na różne aspekty gospodarki. I na przykład niektóre czynniki, które właśnie warto znać, no to na przykład 1. Wzrost a stabilność. Słaby pieniądz zachęca nowe firmy i zagranicznych inwestorów do podejmowania ryzyka. Silny pieniądz popycha ludzi właśnie do takich bezpieczniejszych alternatyw. 2. Współzależności, no bo jeśli paliwo lub inne takie podstawowe towary są głównymi importami, no to wtedy słaba waluta jest niszcząca, dlatego że ceny paliw są rozliczane w dolarach. No i 3. Gospodarka eksportowa a importowa. Gospodarka eksportowa korzysta ze słabszej waluty, ponieważ dostaje zapłaty w silniejszej walucie. Gospodarka importowa korzysta z silniejszej waluty, ponieważ jej pieniądze mogą kupić więcej. W większości krajów mamy do czynienia z, myślę, mieszanką tych dwóch rodzajów gospodarki, no ale W wielu krajach poza USA paliwo jest głównym przedmiotem importu. No i 4, nie zapominajmy, czyli globalizacja, bo to jest bardzo często pomijane, a jednocześnie moim zdaniem bardzo ważne. Dlatego, że uwaga, silniejsza waluta sprawi, że zyski firmy z całego świata będą mniej warte w kraju, z którego działa firma. Ale jeszcze do tego wrócimy. Oczywiście czynniki te mogą się zmieniać w czasie, a kraje będą reagować w zależności od tego, jak poruszają się pozostali gracze na szachownicy. Stany Zjednoczone są obecnie siłą napędową rynków. To znaczy, kiedy drukuje pieniądze, rynki wpadają w euforię, a kiedy podnosi stopy, no to świat już się tak wycofuje. I oto, jak radzą sobie waluty świata w stosunku do dolara. Czy jesteśmy w jednostronnej wojnie walutowej? Jako że rynek pracy w USA jest dość silny, no a kryzys związany z kosztami utrzymania wydaje się być już taki bardziej naglący, no to inwestorzy na rynku akcji i mieszkań patrzą, jak te podwyżki stóp procentowych się piętrzą w USA po tam na przykład 75 punktów bazowych naraz. Chociaż i tak ten dodruk powróci, a stopy procentowe nawet teraz nie są na jakimś bardzo wysokim poziomie. Ale warto wspomnieć, że jednak to zamieszanie w innych krajach właśnie niż USA jest o wiele gorsze. Dlatego, że japoński jen na przykład padł ofiarą spekulacji po ostatniej podwyżce stóp, gdy dolar wzrósł do 146 jenów, czyli o ponad 25% od początku roku. No i wtedy Bank Japonii musiał wkroczyć i po raz pierwszy od 24 lat kupić japońskiego jena na rynku międzynarodowym, zanim ten się ustabilizował. Tak też na przykład funt w Wielkiej Brytanii spadł do poziomu najniższego od wielu dekad z innego powodu. Nowy rząd zdecydował się na wprowadzenie agresywnych cięć podatkowych, które wystraszyły rynki obligacji i wywołały właśnie wcześniej wspomniany kryzys funduszy emerytalnych. Rząd oczywiście ma nadzieję na ograniczenie inflacji, no i zachęcenie do inwestycji zagranicznych, no ale bardzo często, zresztą tak jak zawsze, można się spodziewać, że ten słabszy funt spowoduje wyższą inflację w tej takiej dłuższej perspektywie. Ale idźmy dalej. Na przykład chiński yuan renminbi również spadł do rekordowo niskiego poziomu w stosunku do dolara. Największy wpływ mają tutaj europejscy członkowie tego zebrania G7, którzy zmagają się nie tylko z tym dolarem, no ale także z konfliktem militarnym tuż obok nas. I właśnie tak też Niemcy, Francja i właśnie inne te kraje są uzależnione od Rosji w kwestii paliwa. No a podwyżki stóp oczywiście wcale nie pomagają. No i tak też oczywiście wobec tego sabotażu rurociągu Nord z Rosji, no to te kraje europejskie, no w tym oczywiście Polska, będą musiały zwrócić się ku drogiemu importowi paliw, kupowanemu właśnie za słabnącą walutę, gdy zima właśnie już się zbliża, już jest trochę za naszym oknem. No ale to oczywiście to wszystko to są tylko takie krótkoterminowe skutki. Dlatego, że w dłuższej perspektywie najbardziej poszkodowanym krajem, a co za tym idzie najbardziej poszkodowaną giełdą, może być właśnie sama Ameryka, to znaczy USA. Problem z globalizacją. Pod koniec lat 70. dolar był tak silny jak teraz i zaczął szkodzić innym krajom, no a właśnie w tym też USA, czyli największemu rynku giełdowym. W 85. USA, Japonia i garstka innych krajów europejskich zebrały się w Plaza Accord, aby interweniować na rynkach walutowych. Interwencja zadziałała trochę za dobrze, no bo dolar spadł o ponad 40%, zanim to porozumienie zostało wycofane. Tak też z obecną sytuacją wiążą się dwa problemy. Po pierwsze, Chiny i Rosja są znaczącymi graczami w tej światowej gospodarce. No bo wiadomo, Chiny to gigant produkcyjny, no a Rosja kształtuje rynki paliw. No i tutaj oczywiście to porozumienie z nimi, no umówmy się, nie jest łatwe, nawet bez takiego napięcia geopolitycznego jak teraz. No i dwa, handel jest obecnie znacznie bardziej zglobalizowany, bo eksport towarów i usług jako procent PKB wynosi obecnie około 30% w porównaniu do 13% w 70 roku. W 2019 sprzedaż za granicą stanowiła 29 przychodów spółek z S&P 500. Jeśli waluty w tych krajach staną się słabsze, no to zarobki w tych miejscach raportowane w dolarach będą znacznie niższe, no i może to wpłynąć na ceny akcji spółek właśnie w USA. Właściwie amerykańskie spółki z wysoką sprzedażą krajową prześcignęły w tym roku spółki ze sprzedażą międzynarodową o 9%. No i właśnie w miarę jak te globalne waluty będą się dalej, dalej osłabiać, no to ten rozdźwięk będzie się pogłębiał. A co z tego wynika? Otóż tendencje pokazują, że inwestorzy w Europie opuszczają rynki akcji, no jak widać chociażby po GPW, w tempie niewidzianym od czasu kryzysu w strefie euro w 2009. No właśnie, i inwestorzy w USA robią to samo, no bo obawiają się też, że ten rzeczywisty koszt kapitału jest obecnie znacznie wyższy, na obligacje, no powiedzmy, mają przynajmniej jakiś gwarantowany zwrot, nazwijmy to, przy znacznie mniejszym ryzyku.
No i tak też myślę, że jeżeli masz krótszy horyzont czasowy, nie wiem, zbliża ci się emerytura albo planujesz jakiś taki duży wydatek i nie możesz sobie pozwolić na zmienność, no to tutaj myślę, że można się rozejrzeć właśnie za takimi obligacjami czy bonami skarbowymi, no bo jednak nie mamy tutaj tak dużej zmienności, szczególnie w tym okresie. Oczywiście trzeba liczyć się z tym, że tutaj szczególnie po uwzględnieniu realnej inflacji, no na to, że nie zarobisz, to akurat na pewno, ale to jest po prostu sposób na zmniejszenie strat. Myślę, że nawet właśnie gotówka taka no, w ręce nie jest wcale złym pomysłem w tej sytuacji. A na przykład jeżeli jesteś inwestorem o dłuższym horyzoncie, no i szukasz właśnie takiej lekcji dla siebie, no to moim zdaniem może to być dobra okazja, kiedy to wszystko się dzieje, będzie się działo też w przyszłości, do kupna właśnie akcji. Chociaż oczywiście w tym krótkim okresie mogą ucierpieć spółki o tych wysokich przychodach międzynarodowych. Ale oczywiście wierzę jednak, że tak jak zawsze trzymanie się tego obranego kursu i swojej strategii będzie opłacalne w dłuższej perspektywie. No i tym kończę dzisiejszy materiał. Zostaw suba, widzimy się w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.